Jan Brzechwa, Katar.
Spotkał Katar Katarzynę.
A psik!
Katarzyna pod pierzynę. A psik!
Sprowadzono wnet doktora. A psik!
Pani jest na katar chora. A psik!
Terpentyną grzbiet jej natarł.
A psik!
A po chwili sam miał katar.
Psik!
Poszedł doktor do rejenta.
A psik!
A to właśnie były święta. A psik!
Stoi flaków pełna micha.
A już rejent w michę kicha. A psik!
Od rejenta poszło dalej.
Psik! Bo się goście pokichali. A psik!
Od tych gości ich znów goście. A psik!
Że dudniło jak na moście. A psik!
Przed godziną jedenastą. Psik!
Już kichało całe miasto.
Aż zabrakło terpentyny. A psik!
Z winy jednej Katarzyny. A psik!
I taki katar Jana Brzechwy jest śmieszny. Koronawirus nie jest jednak już śmieszny. W najbliższe święta zostań w domu.